metodzie tej politycznej kampanii jest przekonać pewną grupę ludzi, jaka stale chyta się. I one dosyć często będą e, e, skłonni do tego, aby niektóre elementy politycznej kampanii, na przykład jakie jest zaraz antyukrajskie, wykorzystywać na też żeby przyciągnąć tych ludzi do siebie. E, I tak robi Trzaskowski. My to widzimy z faktu, że e, e, polityczna kampania Trzaskowskiego, ona powręciła w prawo i niektóre antyukraińskie czy takie nieduże proukraińskie elementy pojawiły się w jego rozpowiedziach czy w jego... w jego, e, e, w czasie tej kampanii. To e, ja nie myślę, że to jest takie... Takie e, głębokie przekonanie, cera czy próba w zachopieniu częścią tych ludzi, jakich jeszcze nie решили za, za kogo będą głosować.